Trzcianne, więc jeszcze chyba nie zasłużyłam na tytuł e, tutaj mieszkańca lokalnego. Aczkolwiek e, razem z Państwem zawsze podziwiam te wszystkie tradycje, które Państwo pielęgnujecie i na pewno sianokosy e, należą tutaj do czołówki. E, Proszę Państwa, ważne jest to, że sianokosy to właśnie ta część działalności rolniczej, która umożliwia człowiekowi bycie blisko przyrody. E, umożliwia też sprzyjanie tej przyrodzie, bo takie tradycyjne sianokosy tu na bagnach biebrzańskich, na tych naszych bagiennych łąkach kształtowało siedliska cenne dla przyrody, głównie dla ptaków. To dzięki temu, że od wielu wieków bagna były koszone, te łąki były właśnie przez mieszkańców wykaszane, mamy w tej chwili tak wysokie walory przyrodnicze tego miejsca. Dzięki temu powstał tu Biebrzański Park Narodowy. Dziś będziemy świętować tą tradycję, tą praktykę rolniczą sprzyjającą przyrodzie razem z Państwem, z mieszkańcami. Przypomnę jeszcze króciutko historię tej imprezy, bo dziś spotykamy się przecież nie pierwszy raz. Są to piętnaste Mistrzostwa Świata. Pierwsze biebrzańskie sianokosy odbyły się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku z inicjatywy W W F we współpracy z Towarzystwem Biebrzańskim oraz Biebrzańskim Parkiem Narodowym. Od pierwszych edycji współorganizatorem mistrzostw była gmina Trzcianne, jeszcze wtedy z wójtem panem Zdzisławem Dąbrowskim. Na zawody przyjeżdżali oprócz reprezentantów z całej Polski, reprezentanci też innych państw, w tym wymienię Anglię, Belgię, Białoruś, Czechy, Hiszpanię, Niemcy, Rosję z daleką Jakucją, Słowacja, Stany Zjednoczone, Ukraina i Węgry. Świadczy to o tym, że renoma tej imprezy naprawdę zatacza bardzo szerokie kręgi i możemy z dumą powiedzieć, że mamy do czynienia z mistrzostwami świata. Panie wójcie, czy pan dodałby coś od siebie?
No, pani dyrektor w zasadzie wszystko powiedziała. Ja tylko witam serdecznie wszystkich przybyłych na nadbiebrzańskie łąki. Dziś po raz piętnasty najlepsi kosiarze z Polski i zagranicy zmierzą się w biebrzańskich sianokosach o tytuł Mistrza Świata w koszeniu bagiennych łąk dla ochrony przyrody. Dzisiejsze zmaganie to coś więcej niż, niż tylko sportowa rywalizacja. To podtrzymanie tradycji ręcznego koszenia łąk oraz czynna ochrona cennych przyrodniczo terenów Biebrzańskiego Parku Narodowego. To właśnie ciężka praca naszych ojców i dziadków stworzyła ten unikalny w skali światowej ekosystem. Życzę wszystkim gościom, mieszkańcom naszej gminy Trzcianne dużo refleksji, miłego wypoczynku, a wszystkim kosiarzom powodzenia podczas rozgrywek. Zawsze, jak to mówią na maturze, wszystkim połamania długopisów, tak tutaj połamania kos. Dziękuję bardzo.
Hejduk, hejduka, zobaczyłam kańczuka, hejduk, hejduka, zobaczyłam kańczuka w sieni, na Koło grzecznej dziewczyny, w sieni, na skrzyni, koło grzecznej dziewczyny.
Szanowni Państwo, jeszcze chciałabym przedstawić naszą dzisiejszą artystkę, pani Anna Broda.
Ja się też bardzo cieszę i w takiej sytuacji jeszcze nie byłam. I bardzo dziękuję za takie doświadczenie. To jest niezwykłe miejsce. Myślę, że wszyscy tutaj czegoś niezwykłego doświadczamy.
Cymbały chyba jeszcze nie rozbrzmiewały na naszych bagnach, więc dziś pierwszy, pierwszy raz. Szanowni Państwo, e, witamy gości, witamy mieszkańców. Ja chciałabym jeszcze e, z imienia i nazwiska przywitać naszych szczególnych dzisiejszych gości. Nie wiem, czy wszyscy już dotarli, wiem, kto się zapowiedział. E, zatem e, bardzo serdecznie e, witamy panią Bożenę Kamińską, posłankę na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Witamy pana posła Kazimierza Gwiazdowskiego. Witamy przedstawicieli Starostwa Grajewskiego, pana Zygmunta Kruszyńskiego, starostę, oraz pana Stanisława Kosakowskiego, przewodniczącego Rady Gminy, Rady Powiatu Grajewskiego. Chciałabym też przywitać pana starostę Monieckiego, niemniej jednak troszeczkę się spóźni, bo wypadły mu jakieś ważne sprawy, także oczekujemy na jego przybycie w dalszej, w dalszej części dzisiejszego wydarzenia. Bardzo serdecznie witam pana burmistrza Rajgrodu Ireneusza Blinieckiego. Serdecznie witam pana Zdzisława Szkirucia, przedstawiciela i Lasów Państwowych, byłego dyrektora Wigierskiego Parku Narodowego, ale co ważne też pełniącego niegdyś obowiązki dyrektora Biebrzańskiego Parku Narodowego. Witam serdecznie pana nadleśniczego Nadleśnictwa Knyszyn, pana Jarosława Matysiewicza i przedstawicieli Nadleśnictwa Czarna Białostocka, pana Marka Zalewskiego i pana Grzegorza Kirpszę. Mam nadzieję, że dotarła już do nas oczekiwana pani Karolina Kawczyńska, kierownik zespołu do spraw Parków Narodowych w Centrum Koordynacji Projektów Środowiskowych. Jest w drodze, może nas słyszy, bo jest już gdzieś przed bagnem ławki, właśnie Artur mnie poinformował, także czekamy, że za chwileczkę do nas dotrze. Wi- witamy Łosia. Parku Narodowego z panią dyrektor Olimpią Pabian.
Karkonoski Park Narodowy, chyba naj, z najodleglejszych stron przyjechali. Witamy serdecznie. Tatrzański Park Narodowy, witamy. Oraz dwie ekipy ze Świętokrzyskiego Parku Narodowego. Mhm. Bardzo serdecznie oczywiście witamy publiczność, która widzę, że już się rozkręca, więc na pewno doping będzie, będzie gorący. E, witamy też dziennikarzy, ponieważ bez, bez współpracy tu z mediami nasza impreza na pewno by się tak szeroką, tak wielką popularnością nie, nie cieszyła. E, tradycyjnie już patronat medialny objęła Telewizja Polska, oddział trzeci w Białymstoku. Dziękujemy.
No ja jeszcze raz chciałbym wszystkich przywitać zaproszonych gości przybyłych na dzisiejszą e, imprezkę. Oczywiście mieszkańców gminy Trzcianne, no i nasz zespół Kolorowy Tęcza.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do momentu oficjalnego otwarcia mistrzostw i prezentacji przybyłych na Mistrzostwa Świata e, zawodników. Zawodnicy z flagami e, zostaną wprowadzeni uroczyście tu przed scenę, tradycyjnie jak co roku, przez najmłodszych mieszkańców gminy Trzcianne. Zatem w pierwszej kolejności witamy serdecznie gości z zagranicy. Belgia, Belgian Nature and Forest Agency. Witamy. Bardzo serdecznie witamy Zakaznik Sporowski, Białoruś. Witamy. Przedstawiciele Czech, Karkonoski Narodni Park. Witamy serdecznie.
Już? Węgry, Kiskunsági National Park. Witamy Węgry. I reprezentanci Polski. Polską flagę, która tu reprezentować będzie wszystkich naszych polskich zawodników, kosiarzy z, nas z naszego kraju, e, niosą e, aktualny mistrz świata w koszeniu bagiennych łąk z ubiegłego roku, pan Wiesław Szklanko z Dawidowizny oraz mistrzowie drużynowi dwa tysiące piętnaście, pan Dariusz Lech i pan Eugeniusz Popławski z gminy Trzcianne.
Brawo i gorące brawa, proszę.
I tuż za nimi flagi nasze, gospodarzy, e, gmina Trzcianne oraz Biebrzański Park Narodowy. Proszę Państwa, jesteśmy na łonie natury. E,
Stefan, Stefan! No to kapelusz, dawaj! Brawo, Ryszard! Końcówka!
W Antwerpii, Belgia. No i nasza koleżanka Natalia, nasza koleżanka Natalia ze Sporowskiego Zapowiednika na Białorusi. Natalia to jest już, to jest jej drugie koszenie, drodzy Państwo. Przed chwilą skosiła sto metrów, było mało. I drodzy Państwo, co jeszcze? Białowieski, Białowieski Park Narodowy, drodzy Państwo, szukają żubra. Pani dyrektor, tam widzę, że chyba potrzebna reklam. Nie?